Poziom PL-96 jest 96. poziomem Backrooms. Został odkryty 24 grudnia 2020 roku. Opis. Poziom PL-96 ukazuje się jako nieskończona bożonarodzeniowa wioska w centrum jakiegoś większego miasta. Sam poziom ma ograniczoną wielkość, gdyż jego powierzchnia to około 40 km2. Ograniczony jest kamiennymi budynkami, do których nie można w żaden sposób wejść. A próba wspinaczki po nich zawsze kończy się upadkiem na oszlifowane kamienie, które pełnią funkcję podłoża poziomu. Na samym poziomie zawsze jest noc, a źródłem światła są żelazne latarnie porozstawiane w całkowicie losowych miejscach. Bardzo rzadko można spotkać palące się ogniska, które również gwarantują lepszą widoczność. Przy nich także można się ogrzać, ponieważ na samym poziomie temperatura wynosi około minus 5 stopni. I prawie zawsze pada tu śnieg. Natomiast na samej ziemi ilości śniegu są znikome, co daje do zrozumienia, że ów może być wyłącznie złudzieniem. Nie zaobserwowano tutaj żadnych bytów. Można jednak napotkać innych wędrowców, z którymi można prowadzić rozmowy. Drewniane stragany. Na poziomie PL-96 można napotkać wiele drewnianych straganów zawierających przeróżne przedmioty. Od typowych bezwartościowych śmieci po najbardziej pożądane obiekty, które można znaleźć w Backrooms. Odnotowano pojawienie się wody migdałowej, wódki ruskaja, cukierków czy ciszy w płynie. Z tych bezwartościowych napotkano bryłki węgla, zardzewiałe gwoździe lub zgniłe jabłka. Wzięcie jednego z nich wiąże się jednak z nagłym dźwiękiem dzwonów, których źródło jest niemożliwe do określenia. Próby zlokalizowania źródła dźwięku kończyły się fiaskiem, gdyż w każdym miejscu rozbrzmiewały tak samo głośno. A dalsze próby były wstrzymywane ze względu na naglący czas do ucieczki z tego miejsca. Kiedy to się stanie, wędrowiec ma około godziny, aby jak najszybciej opuścić poziom, zanim przemieni się w piernikowego ludzika, które można znaleźć na całym poziomie. Najczęściej są spotykane porozrzucane przy drewnianych straganach wokół. Sam efekt dzwonów oddziałuje na każdego, kto obecnie znajduje się na poziomie, nieważne czy zebrał już coś ze straganów, czy też nie. Statystycznie po rozbrzmieniu dzwonów tylko 1 na 100 wędrowców udaje się uciec. Klątwa piernikowego ludzika. Proces przemiany trwa około minuty i kiedy się zacznie, nie można go już zatrzymać. Początkowo wędrowiec będzie czuł dziwne uczucie, które można określić jako nagła chęć podrapania się i zerwania z siebie swoich ubrań. Po chwili jednak ku przerażeniu tej osoby jego skóra zrobi się taka jak u piernikowego ludzika, po czym zacznie tracić równowagę, by w końcu upaść na ziemię. Wtedy też pozostałe części ciała zaczną przypominać piernikowe ciasto wraz z głową, a krzyki osoby, która przemienia się, nagle ucichną, a na miejscu twarzy wędrowca pozostanie uśmiechnięta buzia piernikowego ludzika udekorowana lukrem.
Kolonie i forpoczty. Na tym poziomie nie ma żadnych znanych kolonii ani forpoczt. Nikt nie zostaje tu na dłużej ze względu na ryzyko przemiany. Wejścia i wyjścia. Wejścia. By dostać się na poziom PL-96, zjedz piernikowego ludzika, którego możesz znaleźć w prawie każdym poziomie w całkowicie losowych miejscach. Wyjścia. Aby wyjść z tego poziomu, musisz znaleźć większą zaspę śniegu, najlepiej o wysokości powyżej 50 cm. Po znalezieniu takowej musisz przez nią przeniknąć. Dzięki temu znajdziesz się na innym poziomie, gdzie można natrafić na śnieg. Komitet odnotował, iż wędrowcy dzięki temu przenieśli się na poziom PL2 lub PL10. Zanotowano też wyjście do dziwnego drewnianego domu, który określono jako podpoziom tego miejsca. I cóż, to było na tyle z tego poziomu polskich backrooms. Jest to mój autorski poziom. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie sobie jakiś znak w komentarzu, łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam też do wsparcia kanału, nie jest obowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do tych filmów. A ja z wami w tym miejscu żegnam i do zobaczenia. Na razie.